No witam wszystkich na podsumowaniu tygodnia. Zanim tu jeszcze wszyscy jesteście, to chcę powiedzieć o zmianie formatu lekkiej. To ja, czyli jego montażysta. Ogólnie chciałem ja wam o tym opowiedzieć. Będziemy dzielić cały film na trzy sekcje. Pierwsza to są wyniki. Druga, czyli umiejętności nabyte, a trzecia to moje przemyślenia. Zaczniemy od YouTube'a, czyli suby. Względem ostatniego odcinka, jak sobie to tak przeliczyłem, przybyło mi 6 subów, za które bardzo, ale to bardzo dziękuję. Jeśli chodzi o odcinki, droga streamera zrobiła 132 wyświetlenia, 1,5 godziny oglądalności i 2 suby zdobyła, więc jestem bardzo zadowolony. Potem jeszcze wrzuciłem życzenia noworoczne. Ogólnie wrzuciłem je na kanał w środę, bo przedłużamy challenge oficjalnie o tydzień do przodu. Tam o tym już mówiłem, ale teraz jest takie oficjalne, oficjalne. Ten filmik nie zrobił dużej ilości wyświetleń, dlatego myślę, że tutaj większe grono będzie w stanie go zobaczyć. Jeśli chodzi o wyświetlenia, no to tu były 53 i watch time 0,3. I teraz filmik, który zrobił najwięcej wyświetleń aktualnie na kanale, no to jest to zbudowałem tego największego Mikołaja w Minecrafcie. 420 wyświetleń. Nie wiem, co tu się stało. Jestem bardzo, ale to bardzo z tego zadowolony. Czas oglądania to 9,3 godziny. Tu po prostu to eksplodowało. No, co prawda jedna subskrypcja, ale jestem bardzo zadowolony. Jeśli chodzi o zasięgi, 20,6 tysiąca zasięgów. Jest to nowy rekord, jaki kiedykolwiek był na tym kanale. A teraz przejdźmy do Twitcha. Jeśli chodzi o transmisję, to udało mi się tylko jedną przeprowadzić. Jak widzicie, jej statystyki nie są jakoś powalające. Półtora godziny transmisji, średnia liczba widzów, maksymalna liczba widzów 1, więc w sumie chyba nikt podczas tej transmisji nie wbił. Trochę sadgę, no ale trudno. Jeśli chodzi o ilość tych transmisji, czemu tylko jedna? Jest ona spowodowana egzaminami, które będę miał w sumie teraz 10 i 16, egzaminami zawodowymi i mam nadzieję, że zostanie mi to wybaczone. No i dobrze, przejdźmy teraz do... Jeśli chodzi o umiejętności, no to tworzenie nowych animacji lepszych, no i tworzenie płynnych przejść. A moje przemyślenia są następujące. Wystarczy tworzyć więcej shortsów i szybciej, ale to zdecydowanie szybciej i mam na myśli dzień przed, nagrywać właśnie odcinki z podsumowania, bo ich edycja zajmuje troszkę czasu, a nie ukrywam, teraz już nie zdążyłem. Jest 24 minuty po północy. To wszystko. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że byliście i do następnego filmu. Siemano!